No i jest okej. Weźmy to, co on ma i mamy już klucz do górnego poziomu. Sprawdzam. Nie, tu nie ma więcej niestety pochodni. Hmm? Tu nam coś zdechło. A nie zabrałem. Coś dziwne. I teraz tak, pytanie tylko... No, tutaj coś nawet było. Gdzie jest ten górny poziom? O, tu jest coś. Włączmy sobie światło. A, mamy te. No ja muszę unikać, żeby właśnie się nie zatruć. Nie wiatr. Okej, prosto, miło i przyjemnie. Jaka muzyka się włączyła. To jest za późno, ale cóż. Ym, tak. No, tam jest kociołek. No, ludzie, suwać dupy. Jeden kociołek. Zbierzmy trupki. O, jakiś mutagen nawet. Mutagen siły. To jest kolejny kociołek. No, oczywiście jakieś tam rzeczy są. Skóra, jakieś te... No, weźmiemy wszystko. Ja będę przeciążony, to wiem, co wywalę. Mm, dobrze. Aha, tutaj żeśmy byli. Teraz w tą stronę. O nie, stąd żeśmy przyszli, dobra. <laughs> Mi się myli. Quen. Idziemy tutaj. No, gdzie są te... Tutaj jest, są kolejne zgnilce. Szybko, szybko, jasno, nieprzyjemnie. Ja pierdzielę, jak ja ich nie lubię, naprawdę. Suwać się. To jakieś orenki. No, o. Patrzcie. Że zwłokiem wyszedł nam. A, on jest paskudny. A to jest przy okazji kociołek.
No ale całkiem sporo walek za dziewięćdziesiąt. No, gdzieś. Dawaj tu. Zobaczmy w ogóle nasz inwentarz może. Łe, sto osiemdziesiąt sześć dopiero. No to luźnie. Na zwieraczach. Szukam cały czas kociołków kolejnych. Wiecie, żeby tutaj rozpalić sobie, gdzie byłem. To jest jeszcze kociołek. Idziemy. Czy...
Do broni!
Co, chyba trafiłem już do głównej komory. No chodź tu. No jak chciałeś mi zniszczyć tarczę, gnojku. No cały czas się Geralt ma sporo tego wigoru. I to jest kolejny kociołek. Pięknie. I tu następny. To są jakieś drzwi, ale my pójdziemy sobie na razie tędy. Hop. Tu mamy kolejnego krasnoluda. Środkowego szybu. Coś jeszcze tutaj mamy chyba. A, to jest znów do zawalenia. Dobra, dwa kartacze poszły. W ogóle ślady krwi. Mamy jeszcze chyba jednego kartacza. Nie ma. Yy, dobra. To co, idziemy tędy. Drzwi uotwarte klucem. Kociołki, kociołki. Znaczy Geralt do tego nie zużywa wigoru. Jest, to jest główna właśnie komora. O. Oj, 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 oj. Palcie się żywym ogniem, gnojki. Wiej, Geralt. O, dobra, trzy. A jaka ładna sekwencja. Tu, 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 tu. Nie ma. Ja pierdzielę, te krasnoludy naprawdę wkurzają. A tam oczywiście jakiś posąg. Zbierzmy wszystko.
Yy, I chodźmy może tutaj. Okej, kociołek. A te różne tam składy to można sobie sobie pozbierać. Mamy sporo miejsca. Przez to, że tamto wszystko wyrzuciłem. A raczej oddałem do schowka, więc tych rud możemy sobie trochę pozbierać. Tu w tym składzie pusto. No kurde, ruszać dupska. Jeszcze mamy trzy minuty, jeżeli chodzi o eliksiry, mało. To jest kolejna krew. I to jest chyba ostatni, jeżeli chodzi tunel do zawalenia, ale nie jestem pewien. No to to jest wejście. A jeszcze jednego klucza potrzebujemy. Shit, motherfucker. Zaraz nam się ochrona skończy, ale to mniejsza. Przynajmniej nam się wigor zregeneruje. <clears throat> No szybko muszę przyznać, że się regeneruje ten wigor. O, jest trup. Trupek, chodź tu. A masz. Dwa ciosy silnym atakiem i leży. Zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, mamy kociołek, świetnie. No i co, wchodzimy. Bo tutaj jeszcze możemy. Ochronka. I mamy już ostatni klucz, który jest nam potrzebny. I trzecią mapę. Sprawdźmy. Łohoho. Ile mamy? dwieście trzydzieści dwa. Oreny, weźmy wszystko. Ko- kolejny kociołek zaliczony. I teraz. Aha, no i dobra, i tu jest czysto. Mamy już nasz ostatni potrzebny klucz, więc teraz wystarczy się cofnąć i iść po to, co nam jest potrzebne. Mach, mach, mach. Skończymy w końcu tą misję i chyba skończę na nagrywać na dzisiaj. Ale zobaczymy, wiecie?
Coś mi tu wypełzło. Moi towarzysze chyba y, posrali się. Tu jest jeszcze jakieś wejście. No nie, jednak są. To dobrze. Siedem. O, właśnie. No ej. Dżungosy. Jedno dobrego Wiedźmina przystało, znów pijemy eliksirki. Standardowo trzy. Pij, Geralt, pij. O, o, ostra wódka. I znów mamy po dziesięć minut każdego. Ale Geralt, proszę cię, wyciągnij miecz. Użyj tego i idziemy. No naprawdę nie wiedziałem, że ja drzwi mogę otworzyć kluczem. <coughs> Przepraszam was.
Medalion drży.
O, trzeci medalion, ładuj się. Nie ma tutaj żadnych kociołków. Ale za to będzie prze przeprawa z wielkim, tłustym i okropnym stworem. Wiem, nic nie widzicie. O właśnie.
Uwaga, nadchodzą!
Co to jest? Jakiś kaczerp. No zaraz zginę, zaraz zginę, no. Patrzcie, no i co za durni towarzysze. No, uciekłem. No, w ostatniej chwili. Dobra.
To był chyba ostatni.
Kaczerp leży, uff.
Bierzemy zielsko i wynosimy się stąd.
Uff, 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 ale to było naprawdę blisko. Powiem nawet, że za blisko. Jak na mój gust. Tak, jak przejdziemy tutaj, mamy ostatni tunel do zawalenia.
No. Hej, w kopalni praca w re. A ty... E, właśnie, mamy mózg kaczerba. No i mamy zielsko. Weźmy tego trochę więcej. Oreny i weźmy te spodnie. Ostatni krasnolud, który tutaj przeżył. E, tak, poziom mamy, zaraz nawet dwa. I to można sobie zabrać. O, coś jeszcze tu było? Tak, zęby. No i można powiedzieć, że wykonaliśmy dwa zadania za jednym zamachem. Pozbyliśmy trupojawy w kopalni. O, no tak to ja musiałem się, wiecie, normalnie na piechotę wracać. A teraz mam coś takiego ciekawe. E, tak.
Dobra, Geralt. Wygląda na to, że już posprzątane.
Dzięki za pomoc, Zoltan.
Nie ma o czym gadać. Zabawa była przednia.
Dość lizania się po dupach, czas napić się wódki. A ja najpierw sprawdzę, czy moje chędożonko jeszcze czeka. Tylko nie dup za ostro, żeby ci sił zostało na wódkę z kompanami.
<laughs> Naprawdę, krasnoludy są świetne. No i mamy całe życie i świetnie jest. Dobra, rozdamy sobie poziom. Mamy jeden talent, więc lecimy dalej w szermierkę. Generowania wigoru w walce czterdzieści procent, dalsze nóżki. Mm, co tu mamy? Redukcja obrażeń. Wiecie co, weźmiemy sobie hardego. To jest, jestem hardy jak lis. Mam trochę więcej żywotności wtedy. Niewiele więcej, ale zawsze. I tu mam kogoś do przegadania i to aż dwóch. No, no, oni są gdzieś pod nami. Tylko mówię, że się tutaj gubię. Kasztel trzech oj ojców, czegoś tak.
Czołem, Wiedźminie.
Czołem. Zobaczmy, co tutaj jest. Um, to chyba jest więzienie. Czyli nie tu. Jak ja kurczę nienawidzę tu szukać tych ludzi.
Pozdrawiam.
Swoją kobietę setykaj.
Kobiety se tykaj, se tykaj se. Nie wiem, kurde, z którymi mieszkańcami mam rozmawiać. Ale okraść to zawsze można. Jakieś tam dodatkowe oreny. Miecze na sela. No i czysto.
Z kim mam tu kurde pogadać? Mi wskazuje miejsce. Chyba że chodzi, że mam tutaj wejść. No i chyba tak właśnie miało być. Skalen Burdon.
Geralt, prawda? Stryj mi o tobie opowiadał. Nieźle poradziłeś sobie z upiorami i uratowałeś Saskię.
Stryj?
Cecil. Pomagam mu przy zarządzaniu Vergen. Jestem Skalen Burdon.
Witaj.
No.
Co będziesz robił, gdy dojdzie do bitwy?
Walczył na pierwszej linii. Stryj zezwolił, jestem już dorosły. Skopię kilka kaedweńskich życi.
Nie obawiasz się?
A czego? Stryj uważa, że mogę, a Jarpen mnie trochę topora poduczył. Rozpieprzę parę łbów, potem pochlam w karczmie.
<laughs> Dobra.
Bitwy są nieprzewidywalne, a to twoja pierwsza. Trzeba będzie zabijać, brodzić we krwi i nie dać się zatłuc. Na pewno jesteś na to gotowy?
Tak po prawdzie to trochę sram w gacie. Do tej pory usiekłem tylko kilka słomianych chochołów. Jak pomyślę, co tu się będzie dziać, uff. Ale trudno, jak wszyscy to wszyscy. Tylko nie mów stryjowi, dobrze? Dostałem już parę razy w łeb za podobne gadki.
O niczym się nie dowie.
Spoko. Dobra, kopalnia jest bez...
Kopalnia jest już bezpieczna.
No właśnie.
Macie jakieś plany?
Pewnie. Zaraz po bitwie bierzemy się za wznowienie wydobycia. Szkoda takich złóż. Stryj powiada, że Vergen szybko odżyje. Zoltan próbuje nas namówić na spółkę. Chce kierować Fedrunkiem, a stryj będzie zarządzał całością. Byle obronić miasto.
Spoko.
Cecil się tobą opiekuje?
Od śmierci moich rodziców. Przygarnął sierotę, żreć daje, uczy mnie fachu i życia.
Jak zginęli?
To był jeden z pogromów króla Demawenda. Nie będę o tym gadał.
Wybacz.
Spoko. Mm. Co dzień się
Zmierzysz się ze mną na rękę?
Czemu nie?
Chętnie bym to sprawdził.
Nie tak prędko. Mam swoje zasady. Zmierzę się z tobą, jak rozłożysz Jarpena i Sheldona.
No dobra.
Z kim powinienem się zmierzyć?
Z Jarpenem Zigrinem i Sheldonem Skaggsem.
Ale ja to jeszcze nie skończyłem. Yy, szukam tu miejsc mocy.
Szukam miejsc w okolicy Vergen, które są silnie nasycone magią, bądź mają przeszłość związaną z czarodziejami. Pomyślałem, że mógłbyś mi doradzić.
Niech pomyślę. W lesie za Vergen mieszkał kiedyś Werfan, czarodziej, który przyzywał żywiołaki. Podobno to one wydrożyły całą południową ścianę. Poszukaj może w ruinach i opuszczonych kryptach. Jeśli wymachujące łapami kawałki skały nie są silnie nasycone magią, to nie będę już miał lepszego pomysłu.
<laughs> Spoko.
No dobrze, no to zostały nam jeszcze dwie osoby do pogadania, jeżeli chodzi o magię w okolicy. Czekajcie, wiecie co, zobaczymy. O, red. Przyjmij może Cecila. Cecil, gdzie jesteś? Hm? Roślinka, super. A wiecie co, sprzedamy może to, co już mamy, żeby nie łazić z tym całym tobołkiem. Gdzie masz? Pohandlujmy cepie. Miecze. Elficki miecz, karabella, krasnoludzki młot, topór, mapałka, miecz, młot, siekiera, topór. No i jeszcze to. Zatruty szpon harbi, czterdzieści pięć trucizn, o, ale to jest dobre. I niewiele waży. Mm. Hmm. Ale sprzedamy to. Eliksiry nie. Czy zgnilce, żywotność plus dwadzieścia. Mutagen sił to zostaje. Nie z zgnilca, fuj. Mm, hmm, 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 hmm. Pokaż mi ciężarowo. Tu nic nie mam. czterdzieści cztery, oj. Z, nie wiem, z trzydzieści cztery można by sprzedać. No już jest lepiej. Czuję się lżejszy. Yy, dobra. Nie, co ty masz pewnie tylko to, co ci dałem. I nowe ty. Zbroja z Banart. tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć, czterdzieści. Nie, słabizna. No, a sporo kosztuje. Yy, tak, do Cecila Burdona mamy się udać. Tylko pytanie, gdzie on jest? Nie lubię tutaj szukać ludzi. He, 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 he. Cecil! Cecil, gdzie jesteś?
Mm, tu jest chyba, to jest chyba jego dom. Tak, tutaj mieszka Cecil Burdon. Standardowo, pierwsza rzecz, jaką robimy, kradniemy wszystko, co jest. Nie no, kurczę, potrzebuję gotówki. Jakiś róg myśliwski. Nie wiem, kurczę, ziele, no to, to się przyda. Jeszcze raz użyję, o właśnie. Trochę oręków, trochę tego, trochę tamtego, szukam dalej. Rośliny, to, to na pewno mu zabiorę. Schemat olej, o, przyda się. A Cecil sobie smacznie śpi, kiedy ja go okradam, jak miło. Jeszcze chrapie. Czysto. E, Cecil, wstawaj.
Zabiliśmy większość trupojadów.
Jak to większość?
Zejście na niższy poziom zostało zawalone, nie wydostaną się. Za jakiś czas pomrą, to wznowicie pracę.
Dzięki ci, Wiedźminie. Całe Vergen jest ci wdzięczne. Masz tu swoją część. Chiva i Skax i Zigrin dostaną tyle samo.
Świetnie. Za pięćdziesiąt ren tylko. Ej, to nie wszystko. Hmm.
Cecil, znasz kogoś, kto brał udział w wojnie sprzed trzech lat?
Ja brałem.
Walczyłeś pod Vergen?
Ba.
Podobno sporo wiesz o samej bitwie.
Ten Ramol Henselt, królem zwany, myślał, że u nas żyje banda ćwoków, co to się zesrają ze strachu, jak tylko przeprawi wojska przez rzekę.
Dlatego zaatakował Aedirn?
Według Henselta górne Aedirn to prastare dziedzictwo kaedweńskiej korony, które musi wrócić do macierzy.
Ta jasne.
Bezczelny pierdziel.
Miał trochę racji. Jak poczytasz historyczne księgi, dowiesz się, że trzysta lat temu ta ziemia rzeczywiście należała do Kaedwen.
Sranie po ścianie. A siedemset lat temu były tu elfy? A milion lat temu może panowały tu jakieś robaki? Jakby tak patrzeć, to każdy król mógłby się spokojnie wpakować z armią do sąsiada i powiedzieć, że ma do tego pełne prawo, bo kiedyś jakiś jego przodek strzelił tu kupę.
No dobra, Henselt postanowił zająć górne Aedirn. I co dalej?
Przybył, dostał wpierdól i wybył.
Nie ułatwiasz mi roboty, Cecil.
To nie była bitwa, to była rzeźnia. Jak o tym gadam, wszystko staje mi przed oczami. Nie chcę.
We mgle duchy poległych w bitwie toczą walkę. Zmieniają się w stwory zwane draugirami. Edirnczycy, Kaedweńczycy, ludzie, elfy i krasnoludy też.
Że też, kurwa, nie mają spokoju nawet po śmierci.
Chcę im pomóc, ale muszę się dowiedzieć, jak przebiegała bitwa.
Pomóc.
To słuchaj. Dzień był ładny. Vandergrift zaatakował po południu. Pierwsza szła bura chorągiew. Wielu z naszych posrało się ze strachu, jak zobaczyli sztandar. Ale my też mieliśmy dla nich niespodziankę. Pod osłoną nocy zrobiliśmy wały ogniowe. Do dzisiaj nie mogę uwierzyć, że udało nam się orżnąć ich zwiadowców. Gdyby nie ta zasadzka, pewno byśmy dzisiaj ze sobą nie gadali. Pewno w ogóle nie byłoby górnego Aedirn. Zdziesiątkowaliśmy burą chorągiew, ale to był dopiero początek. Nas prowadził Seltkirk. Wszędzie, gdzie się pojawił, Kaedweny oddawały pole. Jak się patrzyło na jego zbroję, to aż serducho rosło. Wtedy do boju ruszył sam Vandergrift. Spotkali się na środku pola. Koniec końców Vandergrift usiekł Seltkirka. Straszna to była śmierć. Myślałem, że to koniec. I wtedy spadło niebo. Całkiem jakby same gwiazdy postanowiły się zemścić za śmierć wielkiego rycerza. Ogień pokrył całe pole bitwy. Nikt już nie szukał wroga, tylko drogi ucieczki. Tak. Wtedy już nie było wrogów czy przyjaciół. Byli tylko żywi i martwi. Powiadają, że to przez kaedweńską czarodziejkę, która chciała się zemścić na Vandergrifcie. I coś chyba w tym jest, bo Henselt kazał ją stracić zaraz po bitwie.
No.
Zdobyliście sztandar Burej Chorągwi?
Doborowy oddział Henselta. Żaden jucha nie przeżył. Domokrążca wysłał ich na pewną śmierć. Potem nawet nie przysłał posiłków. To był potwór w ludzkiej skórze. Żołnierze z Burej to prawdziwe zabijaki były. Siła naszych natłukli, ale na każdego burasa przypadało siedmiu żołnierzy Aedirn. Nie mieli szans. Zdobyliśmy sztandar. To, co z nich zostało, pochowaliśmy w kryptach Zawergen. Sztandar też tam jest. Wrogów, nawet martwych, trzeba szanować.
I tu masz rację.
Będę potrzebował tego sztandaru. Widziałeś pojedynek Seltkirka z Vandergriftem?
Stałem dość blisko. Nigdy nie widziałem takiej walki. I pewnie nigdy nie zobaczę. Raz już ze sobą walczyli. Na turnieju rycerskim w Aard Keraik. Tam Seltkirk był górą. Napierdalał domokrążce tak, że aż mu miecz połamał. Drugi taki rycerz jak Seltkirk to już się nie urodzi. Vandergrift to się podobno po tym turnieju tak wkurwił, że powiesił kowala, który mu miecz rychtował.
Potem zamówił jakiś specjalny u czarodzieja. No i pewno tym mieczem zaszlachtował Seltkirka.
Vandergrift nie żyje. Nie wiesz, co się stało z jego mieczem?
Wiem, a jakże. Saskia go ma. I dobrze. Tylko jej ręka może poskromić nienawiść, jaka jest zaklęta w jego ostrzu. Kiedy płomienie po bitwie opadły, na żer wyszły hieny cmentarne. Rozdrapali wszystko. Najgorsze jest to, że w całym Aedirn nie ma żadnej pamiątki po Seltkirku. Jego brat coś pierdolił, że ma rękawice, ale łgał jak pies.
No, nieźle.
Dzięki, Cecil, pomogłeś mi. Wiem już, czego potrzebuję do zdjęcia klątwy.
Pani Eilhart mówiła, że potrzeba czterech artefaktów. Sztandar symbolizuje śmierć, miecz Vandergrifta nienawiść, ale reszta?
Filippa zdobędzie pozostałe. Myślę, że wie, gdzie ich szukać.
Oby.
No i dobrze, symbol śmierci, to już wiemy, gdzie musimy się udać. Oj. Geralt, schowaj mi proszę ten miecz. Dziękuję. Ach, mam trochę do roboty jeszcze. Aha, zapomniałem. Mm. Zmniejszę trochę jasność do sześciu. O, od razu lepiej. No a to noc jest. Wiecie co, sobie może odpoczniemy tutaj.